Witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na kanale Tylko Medycyna. Dzisiaj opowiem Wam o tym, jak implant umieszczony w mózgu pozwolił przywrócić wzrok niewidomej. Naukowcy wykorzystali implant mózgowy, aby przywrócić niewidomej kobiecie wzrok. Eksperyment pokazał, że nowa technologia jest bezpieczna i może pomóc w leczeniu ślepoty. Pod koniec grudnia dwa tysiące dwudziestego roku zespół naukowców z hiszpańskiego Miguel Hernández University, holenderskiego Institute of Neuroscience oraz amerykańskiego John A. Moran Eye Center na Uniwersytecie Utah prowadził badania nad implantami zawierającymi ponad tysiąc elektrod. Urządzenia wszczepiono do mózgów małp, a ich zadaniem była stymulacja kory wzrokowej. Naukowcy sprawili, że zwierzęta widziały układy kropek, a ich mózgi postrzegały je jako kształty i obiekty. Tutaj należy podkreślić, że małpy nie były niewidome. Teraz ten sam zespół poszedł o krok dalej i przeprowadził podobny eksperyment na człowieku. pięćdziesięcioośmioletniej pacjentce, która była całkowicie niewidoma przez szesnaście lat, wszczepiono do mózgu implant. Również w tym przypadku umieszczono go na korze wzrokowej. Kobieta otrzymała również specjalne okulary wyposażone w kamerę. Naukowcy stworzyli program, który kodował dane zbierane przez kamerę i przesyłał je do umieszczonych w mózgu elektrod. Implant dzięki odpowiedniej stymulacji kory wzrokowej wytwarzał błyski światła, a pacjentka mogła zobaczyć proste obrazy. Kobieta potrafiła zidentyfikować linie, kształty i litery. Eksperyment wykazał, że implant jest przede wszystkim bezpieczny i nie stwarza żadnego zagrożenia. Ponadto urządzenie pozwala dostrzec proste obiekty, co jest dużym sukcesem, biorąc pod uwagę, że kobieta od lat nic nie widziała. Naukowcy planują dalsze badania w tym zakresie. W przyszłości chcą wykorzystać bardziej zaawansowany system kodowania obrazu, zdolny do jednoczesnej stymulacji większej liczby elektrod i wywoływania bardziej złożonych obrazów wizualnych. Docelowo badacze chcą stworzyć protezę, która przywróci wzrok niewidomym. Na naszych oczach technika, bioinżynieria i biotechnologia nabrały rozpędu i jeszcze nie do końca rozumiemy i wiemy, w którą pobiegnie stronę. Koniecznie dajcie znać w komentarzach, co uważacie na ten temat. I do zobaczenia w kolejnym filmie.